Siemaneczko, z tej strony Push Barbery. Witam was na kolejnym genialnym pomyśle na film w, mo w moim wykonaniu.
Chyba Push Barbie. Prawda, że wygląda jak Barbie?
Teraz powinno być takie intro. Push Barbie.
Push Barbie, dobra, nieważne.
Push Barbie, twoja ulubiona maskotka albo laleczka.
Przejdźmy do meritum. Kamerzysta, przejdźmy do meritum.
Różowa ładna.
Dobrze, przejdźmy do meritum. Co? Po co mnie zaciągasz znowu?
O, pomysł na odcinek jest tak. Tyle razy trenerowi przywoziliśmy dziewczynę. I zawsze mu coś nie pasowało.
No.
O, ta była, to była, to religia, a to to.
No to akurat jest fakt, no ale do czego nawiązujesz?
Ale nawiązuję do tego, że znalazłem rozwiązanie.
Znalazłeś rozwiązanie. Ty znalazłeś rozwiązanie na to, żeby znaleźć trenerowi dziewczynę. Nie ma rozwiązania.
Nie, no trochę inaczej. Jest rozwiązanie.
Jest rozwiązanie.
Zobacz. <laughs> Dokładnie domyśliłem się,
Nie ma trenera.
Czego się domyśliłeś?
że trener jest innej orientacji.
Że co?
Po prostu przywiozłem mu dzisiaj trzech chłopaków.
Ale co ty stary gadasz? Jak ja go znam od dziecka i on nie jest innej orientacji, on normalnie jest hetero.
To ale mówiłeś mi, że kiedyś tam cię jakoś dziwnie dotknął.
No ale dobra, no czasami coś się, coś się zdarzyło, no ale to można jakoś wytłumaczyć, tak?
Ale on, po pierwsze, nigdy nie miał dziewczyny, każda dziewczyna mu nie pasuje.
No bo on, bo, bo...
Ale co masz na myśli, że cię dotknął dziwnie?
No coś tam smyrnął czasami, ale to przez przypadek pewnie. Dobra, mniejsza z tym, ale on...
Ale on mnie,
Smyrnął cię?
On szuka, on szuka tej idealnej, tej takiej, wiesz, doskonałej, która będzie idealnie y, odpowiadała jego tak jakby charakterowi, a jego charakter jest bardzo ciężki, no to dziewczyna też musi być bardzo y, tak jakby specyficzna.
ale on mi też tak robił, że mnie...
Ciężka?
Specyficzna, specyficzna, no może ciężka, nie wiem, nie wiem.
Stary, ja po prostu myślę, że on jest gejem.
Nie, tutaj ja się z tobą na pewno nie zgodzę. Nie ma takiej możliwości, żeby trener był gejem.
Że on nigdy w życiu dziewczyny nie miał.
Kiedyś widziałem go jak tam... Y, widziałem jak, jak pisał z kimś na gadu gadu kiedyś.
Ja go nie widziałem, no ale ty go znasz dłużej, no.
No ale to był chłopak.
Może brodę miała, ale to nie był chłopak, znaczy miała.
Dobra, nie, nie żartujcie.
Nie no, naprawdę ci mówię, że to...
Widziałeś go kiedyś z dziewczyną?
No, no nie widziałem go tak szczerze z dziewczyną, nie widziałem.
Nigdy?
Od dziecka go znam, nie widziałem, ale, ale no z tego co wiem, no to...
Chcesz mu przyprowadzić tutaj trzech gej?
No już yy, za niedługo będą. Już są w drodze.
Wiesz, że on się wkurzy bardzo.
On się zdenerwuje, jak ja pierdzielę.
Stary, a co jeśli zamiast się wkurzyć, to będzie zadowolony i znajdzie sobie chłopaka?
Stary, to już mnie naprawdę zaczyna denerwować.
Co?
No co, no on będzie załatwiał trzech chłopa tutaj dla trenera?
Ty jak ty do mnie mówisz, stary?
I to, no to jest mój kuzyn mimo wszystko, tak?
Nie mów do mnie słoneczko, stary, nie jestem gejem, to nie dla mnie, to dla trenera.
Chodź, chodź na chwileczkę, chodź na chwileczkę.
Nie mów do mnie słoneczko.
Stary, to jest chore. Trener się bardzo naprawdę wkurzy. A co, co ty byś powiedział, gdyby ktoś ci załatwił trzech chłopa?
No jakby mi ktoś załatwił trzech chłopa? Nie wiem, wziąłbym to jako żart. Ja bym nie wziął tego do siebie, bo nie jestem gejem.
No trener może też to przyjąć jako żart, ale w głębi może się urazić, że po prostu wy tak myślicie, że jest gejem. Bo on nie pokazuje czegoś takiego, że podchodzi do was czy coś was smyra. Smyrał ci kiedyś?
Nie.
No właśnie, no to mimo wszystko chyba coś spuszcza.
Ja mu chyba się nie podobam.
Chyba, że, że Pusz coś sugeruje.
Chłopaka nie wiem, nie widziałem.
Co sugeruje? A może on chce sprawdzić, może chce sprawdzić i potem wykorzystać.
No nie wiem, może... A może chce po prostu popatrzeć. No właśnie. To może tak być, tak być taki pretekst może.
Halo, kamerzysta, bo tutaj Marcel się pyta, czy trener ma dużerów, bo nie wiem.
Dobra, weź idź stąd!
Możesz się sprawdzić.
Rafał, chciałem ci powiedzieć, że Adam ci się zachował jak frajer i chce dla ciebie bardzo źle. Ja mam bardzo korzystną ofertę dla ciebie, w sensie bardzo chcę ci pomóc, nic na tym nie zyskam, po prostu z dobroci mojego serca, bo jestem dobrym człowiekiem. Chciałem ci pomóc, żebyś osiągnął szczęście w swoim życiu, naprawdę. Niech słuchaj Adama, co by ci nie powiedział.
A co nie słuchaj Adama? Przed chwilą słyszałem, jak mówiłeś o mnie, że jestem frajerem.
Słuchaj.
Po pierwsze to...
Nie powiedziałem, że jesteś frajer, tylko że zachowałeś się jak frajer, a po...
Po... Zachowa... A jak się, czemu się zachowałem niby jak frajer? Bo co, bo bronię swojego kuzyna?
No bo...
No bez przesady.
Słuchaj, nie, bo nie chcę, żeby był szczęśliwy. Ja chcę dla niego dobrze, tak? I chcę jego szczęście.
Właśnie inaczej, chyba jak to jest mój kuzyn i znam go od dziecka, to ja bardziej wiem, jakie, co będzie dla niego dobre, a co złe, tak? I, i mimo wszystko, stary, i tak się na to nie zgodzisz, co oni tutaj ci proponują.
Ale o co w końcu chodzi? Nie, trener, trener, słuchaj, naprawdę chcę, żebyś był szczęśliwy.
Okej. No dobrze, no to, no to zaproponujcie mu to, co chcieliście powiedzieć.
No to słuchaj, trener, no to ci powiem teraz. Zawsze jak tutaj przyjeżdżały dziewczyny, to zawsze ci coś w nich nie pasowało. A tu taka, a tu religia, a tu coś tam. No i zawsze było coś nie tak.
No to teraz stwierdziłem, że pójdę w trochę inną taktykę i przywiozłem ci, znaczy zaraz będą trzech bardzo przystojnych chłopaków dla ciebie.
O, chłopaków. Hmm. A po co mi chłopacy?
No a powiedzcie dlaczego? No właśnie, dlaczego może ci chłopacy, powiedzcie?
Do związku.
Kogo ty ze mnie próbujesz zrobić geja? Grubasie?
No i co mówiłem wam?
No ale w sumie, w sumie wyglądasz jak geja.
Geja czy co? Ja, czy ja wyglądam jak gej?
Stary, ty masz różowe włosy i mówisz do niego, że on wygląda jak gej.
No właśnie.
No ja jestem hetero.
A ty wyglądasz jak, jak ktoś, kto by jadł nałogowo, co chwilę.
Bo jest nałogowo.
Pamiętasz, co wczoraj wpierdoliłeś kilka batoników? Ja ci nie wypominałem, stary.
Nie jadłem. No ale ty wyglądasz jak gej.
Czemu?
Czasami mnie złapałeś raz za dupę.
A co tu mam w związku? Koleżeństwo.
A, a Adam powiedział, że też go łapałeś.
Ale no.
Nie, ja powiedziałem, że czasami mnie szturchał, nie powiedziałem, że złapał go za dupę.
No właśnie.
No ale to takie jakieś podejrzane, stary.
No.
No podejrzane, ale najczęściej, najczęściej sugerujemy komuś to, yy, czym sami tak jakby, wiesz, mamy
Nie powinieneś tak.
Nie no.
upodobania w tym, czyli może coś jednak jest yy, tak jakby z drugiej strony.
Nie no. Ja po prostu chcę mu pomóc, no jakbyście mi przywieźli dziewczynę, to inaczej by się to potoczyło, a no cóż, trenerze.
No ale wiesz, już przywieź trzech chłopa, no to jeżeli trener ich nie zadowoli, no to ktoś będzie musiał ich tutaj zadowolić, tak?
To ich po prostu wrzuci z domu.
Dobra, trener, nie gódź się na to po prostu i tyle.
Trener. To co, zgadzasz się na to, że ci przywiózł trzech chłopaków?
Nie no, jak już zaczął, nie no to czemu by nie spróbować, nie?
Co spróbować?
No ogólnie, no jak, jak bo oni jadą już czy co?
Dobra.
Tak, oni zaraz będą.
No, no to po co na marne paliwo mieli wydawać, no starty, piona.
Ja stąd wy... Ty do mnie pion, tutaj zbij pionę, bo oni ci ogarnęli tutaj chłopa. Zbijcie sobie razem pionę.
Idź z tobą, piona. Odrzucisz moją chętkę?
Ja ci... Ja ci... Nie, ja ci życzę po prostu powodzenia. Wszystkiego dobrego ci życzę, stary, naprawdę.
Ale to nie musi się od razu coś dziać, tak?
Dobrze, no mam nadzieję, że nic się nie będzie działo.
A dasz im szansę?
Co, na co szanse?
Na związek.
Powtarzam, czy ja wyglądam jak gej?
No tak.
To się mylisz. A to, że sobie mogę porozmawiać z chłopakami, to nic nie znaczy, tak?
No co ty się tak obliżu- oblizujesz, jak mówisz o chłopakach?
Nie, po prostu usta sobie nawilżyłem po prostu.
No, ni no nigdy jakoś tak nie miałeś, stary.
Tak? A lubisz, jesteś, lubisz chłopaków?
Zależy jeszcze jakich i do czego, startej. Do piłki nożnej lubię, bo sobie lubię spędzić z nimi czas, a nie. Nie wiem, jakie ty temu masz wymagania.
Ja chciałem serio. Chciałem fajny jakiś dzisiaj z wami odcinek nagrać, nie?
Ale to jest, myślisz, że jesteś gejem, czy nie?
Dobra, możemy skończyć ten temat?
No właśnie,
Przyprowadzić tych chłopaków?
To zaraz będą.
Stary, a dlaczego z mojego kuzyna próbujecie zrobić na siłę geja? Wiesz, że on...
Jak z twojego kuzyna próbuję na siłę zrobić, stary?
No wiesz, że on jest upośledzony lekko, tak? No i on, on, on ma, takie, ma to coś takiego, że nieraz dopasowuje się po prostu do otoczenia i jeżeli przyprowadzicie mu tutaj chłopa, to on się jeszcze dopasuje do tego i, no i pójdzie na to po prostu.
Nie, nie wiem.
Tak to normalnie przyprowadzi.
Ale przed chwilą byłeś pewny, że nie.
Ale a pamiętasz, jak przyprowadził tą dziewczynę tutaj? No, no to normalnie jakoś, no może nie, nie zachował się normalnie, ale, ale przyprowadził, tak?
No i co?
I pokazał, że jest normalnej orientacji. No to czemu macie teraz mu coś na siłę wpierać, że, że jest gejem? Przez to, że Puść tak powiedział?
Dobrze, sprawdźmy. Ciu. Wyjaśnij robi.
No na pewno sobie robię. No i co będziesz tutaj robić w tym pokoju teraz?
No już...
Co będziesz mu pokazywał zdjęcia, przedstawiał mu, jak to wszystko będzie wyglądać?
Nie no, już pierwszy chłopak stoi pod drzwiami, tylko wystarczy zejść i mu otworzyć. Czeka na trenera.
I ty, trener, na pewno na to się godzisz, tak?
rozmowa jeszcze nikomu nie zaszkodziła.
No rozmowa na pewno nie. Znaczy wiesz, mimo wszystko ja, ja zaakceptuję, nie? Ale, ale pamiętaj, że...
Ale to tak samo by było, jakbym z puszem usiadł do stołu.
I, I będę to tolerował, tylko po prostu znam cię od dziecka i, i to będzie dla mnie wielki szok, nie?
Taka sama rozmowa.
Ja, ja stąd wychodzę
Ale czemu jak... Trener, czemu jak mówisz o nich, to się oblizujesz?
i właśnie to, to najbardziej mnie denerwuje. Ja wychodzę z tego pokoju, stary. Nie, nie wiem, co się wydarzy.
Nie wiem, coś z ustami mi się dzisiaj dzieje, nie wiem co kompletnie.
Spokojnie, jeszcze podam ci pomadkę.
Co ty taki zadowolony, uśmiechnięty od ucha do ucha?
No wiesz, szampana się dzisiaj wypije.
Jakiego szampana się wypije?
No wiesz, chłopak przyjdzie jakiś, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Szampana nie pije. A co ma związanego?
Tak, tak chyba się mówi, tak?
No tak się mówi, ale co ma gej z szampanem związanego?
Co ty za geja nie masz też?
Ja nic nie mówię, stary, ale no dziwnie się zachowujesz. Już, już.
Otwieraj się, bo przystojny kawaler się niecierpliwi.
Tak, tak, czekam. Cześć, Dominik jestem.
Siema.
Dominik jestem. Gdzie jest ten mój przystojny kawaler, do którego przyszedłem?
Tutaj zobacz, się cieszę na twój widok.
Do takiego czegoś przyjechałem? Przecież to nie jest kurwa przystojny. Ja bym go zruchał, jak to by była ostatnia osoba na ziemi. To człowieku, do kogo ty mnie przyprowadzasz? Ty jesteś, ty masz w ogóle jakiś poziom?
To, no to on jest bardzo przystojny, zobacz jaki jest szczupek, ma sylwetkę.
Intelektualny w ogóle? On, on jest przystojny, ty chcesz go nazywać przystojnym chłopakiem.
No tak.
Fryzury nieułożonej ni nic. Zobacz, jaką ma bluzę. Spodnie upierdolone w trzy dupy, skarpetki jakieś, nie wiem co to jest. Człowieku, ja przyszedłem do przystojnej osoby, do normalnej.
Nie podoba ci się?
Nie, nie podoba mi się, kto to jest. Słuchaj, jak ja rucham, to tylko rucham Ekstraligę. A ty wyglądasz kurwa jak gówno. No ale ty.
Czemu ty do mnie podchodzisz?
No, bo wpadłeś mi w oko, jesteś taki kształtny, fajny.
Poczekaj chwilę. Poczekaj, weź, jesteś obrzydliwy. Nie, nie mów tak do mnie, stary, nie jestem gejem.
Ale jesteś taki puszysty, ale spokojnie.
Nie, za, zamknij mordę, nie jestem gejem.
Ale chodź, nie denerwuj się, ale spokojnie.
Jesteś obrzydliwy w tym momencie.
No ale nie denerwuj się, ale po co, ale spokojnie.
Przyprowadziłem cię do gościa, który jest chyba gejem. Ja nie jestem.
Chodź, ale chodź.
Nie, nie dotykaj mnie, stary. Nie, doty nie dotykaj mnie, bo ci wyjebę, stary.
Ale po co te nerwy? No ale spokojnie, ale spokojnie.
Nie. Stary.
Przyjechałem tu trzysta pięćdziesiąt kilometrów, więc wypnij dupsko, bo muszę cię zerżnąć. Bo jak nie, to ale k***a, bo przyjedzie zaraz mój tu brat i k***a spali tą chatę, rozumiesz czy nie?
Weź, jesteś obrzydliwy, podchodź do mnie. Nie podchodź do mnie. No to niech spali, ale k***a, weź, wy...
Ale rozumiesz?
do mnie, masz tu chłopaka.
Ale ja tu przyjechałem do ciebie.
Jak chcesz, nie weź, wy...
No chodź, no chodź, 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 po nerwy.
stary. Wy... Masz tutaj chłopaka, możesz go zerżnąć w dupę, nie mnie.
Ale po co te nerwy? Ale on wygląda jak gówno, a ty jesteś taki fajny, puszysty, kształtny.
Ja pier... Stary, nie jestem gejem i nigdy nie będę.
Dobrze, ale słuchaj, ale po co, ale...
Jesteś, jesteś obrzydliwy, jesteś obrzydliwy w tym momencie.
Jest kamera, ale ja nie jestem obrzydliwy.
Stary, będziesz się wstydził, będziesz się wstydził, naprawdę będziesz się w szkole wstydził, będą się w ciebie śmiać.
Ale skąd wiesz, ale skąd wiesz, ja się nie będę wstydził, no chodź, no ale chodź, no ale chodź, idziemy, no chodź, no ale kurwa, chodź, no ale chodź, chodź.
Stary, będą się... To jest wszystko fu, nie dotykaj mnie. Nie dotykaj mnie, stary. Nie dotykaj mnie, bo ci wyjebę. Jeszcze raz widocznie, że ci wyjebę. Nie, wypierdalaj, wypierdalaj, wypierdalaj.
Dobrze, dobrze, wyjdź. Proszę cię, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd, stary, wyjdź stąd.
Dobra, wypierdalaj, wypierdalaj.
Wyrzuć go z domu. Wyrzu- idź go wyrzucić z domu.
Teraz idź, bo ja nie chcę dotykać.
A co ja? Jakiego paszteta mi tu dałeś?
Nie podobało ci się?
Nie w moim typie. Zbyt wysoki.
Co jest?
Ej, komu się spodobało. A jakich chłopaków lubisz?
W sensie lubię napastników.
Jak są dominujący?
Chodzi mi o to, żeby po prostu mieć wspólny temat, a z tym ten od razu mnie obrażał.
No ale no, nie, nie pocałowałbyś się z nim?
No tak było czy nie? Kogo ty ze mnie próbujesz zrobić geja? W sumie mi się to podoba.
Co ci się podoba?
To, że Pusz jest taki superancki i potrafi ogarnąć wszystko.
Widzisz, stary, miałem dobry pomysł z tym, że przyprowadziłem mu chłopaków, coś czułem, że dziewczyny mu się nie podobają.
Ale że jak nie podobają, to po co ci chłopcy są?
Bo stwierdziłem, że skoro tyle razy mu przyprowadzaliśmy kobiety,
O czym on mówi? O co, o co tu chodzi? O czym on, on, on gada?
Jest dobrze.
stwierdziłem, że skoro ra tyle razy mu
Jest dobrze, tak?
Mhm.
przyprowadzaliśmy kobiety, a mu się nie podobały.
Nie było to źle.
Ale chwila, to co on ci sprowadza, on ci sprowadza yy, chłopaków do zabawy?
Chłopaków.
Ale przecież on jest wierzący, jak?
Kolegów do...
Co?
On jest wierzący, ale chyba nie przeszkadza mu to.
Ty grzeszniku!
Życie trzeba wykorzystywać, wydoić do pełna.
Uuu.
Fu, stary, ty się dobrze czujesz? Czy z tobą jest coś nie tak? Nie zbliżaj się do mnie, jesteś obleśny, oblechem.
A, a to co, że to, że jestem oblechem, to już mnie skreślasz?
Niedobrze mi.
Skreślasz go?
Każdy ma y, swoją szansę, tak? Tylko nie mówcie Adamowi.
Aha, czyli jednak się wstydzisz tego, tak?
No stary, głupia sprawa.
No głupia, głupia.
<laughs>
Nie, na pewno nie powiem tego Adamowi.
Przysięgacie?
Tak się dowie. Już nagrywam to, stary.
Widać to.
Ale no, nie musi tego oglądać, prawda?
No może nie obejrzy.
Ale obejrzy.
Zawsze możesz zablokować film. Pewnie jest coś takiego, że ten film da się zablokować, żeby dany użytkownik nie mógł obejrzeć.
No ciekawe, co zrobi, jak wejdzie do pokoju, a tam ty i twoi koledzy do zabawy.
A nie możecie się go pozbyć na dwie trzy godzinki?
Zaraz się ciebie pozbędziemy, stary. Trzymajcie mnie, bo się wyniosę.
Stary, zobacz, jak trafiłeś.
Z tymi kolegami wszystkimi naraz, tak? Czy jak?
Co?
Tych kolegów weźmie wszystkich naraz?
Nie, tylko jednego.
Adam, musimy ratować trenera. On jest gejem.
A czemu niby go ratować?
Jest gejem. Powiedział to przy wszystkich. Jest gejem.
Tak powiedział. Masz to nagrane, jak on to powiedział?
Tak.
Nie.
No nie, nie ma.
Że jego wiara na to nie pozwala.
Ale przepraszam bardzo, ja go znam od dziecka i chyba lepiej wiem, że on nie jest gejem jednak.
No, a ja tam stałem i słyszałem, co on mówi, że on chce chłopców do zabawy.
On się też potrafi dopasować do klimatu i oni mu przeprowadzili specjalnie trzech chłopów.
Adam, on jest gejem. Czemu ty go bronisz?
On nie jest gejem.
Jest gejem. Musimy wybić mu to z głowy.
No dopóki, dopóki ja nie zobaczę tego na własne oczy, to to nie uwierzę.
Sam mówił, żeby ci nie mówić, bo wiedział, jak zareagujesz na to, że jest gejem.
Ja mu powiedziałem nieraz, że będę tolerował, obojętnie czy on będzie gejem czy nie, i tak będę go tolerował, więc on się nie musi tego obawiać. Po prostu mi się wydaje, że wy mu próbujecie na siłę to wcisnąć.
Ale czemu ty go tak bronisz? Czemu ty go bronisz? To ciebie też dotyka?
A co ciebie dotyka?
No mnie nie, ale no ja nie wiem, no czemu ty go tak bronisz?
Powiedziałeś też, ciebie też dotyka. No bo to jest mój kuzyn stary, no i inaczej będę go bronił, tak? No tak, chyba to jest logiczne.
Aha, nie wiem, mi się wydaje, że... A może ty też, co?
Dobra, nie wiem po co w ogóle do mnie przychodzicie, jeżeli macie mi takie coś gadać. Ja nie będę tego słuchał. Jeżeli chcecie mi coś udowodnić, no to mi pokażcie na kamerze, jak będziecie coś mieli. No jeszcze coś?
Nie wierzysz, to nie. A ty co, czemu nie pokazałeś mu nagrania? Przecież byśmy mu udowodnili.
No bo... Bo nie chcę wkopywać Rafała.
Aha, czyli chcesz, żeby on wierzący jak jest, tak? On łamał swoją wiarę.
No dobra, wiara wiarą, ale orientacja orientacją.
No to są... Po prostu przy, przynieśliście mu pokusy i co? I chcesz...
Jaką pokusę?
No chłopców do zabawy.
To jest pokusa, tak?
A nie?
Jaka pokusa?
Trzeba go ratować, a nie jeszcze mu go wkopywać.
Nie wiem, moim zdaniem to po prostu odkryliśmy jego prawdziwą naturę.
Що там тебе? Як там?
To on?
Все добре, все? Здорово, здорово, що там тебе?
Mówisz po polsku?
Ні, ні, не говорю, говорю по-польськи, ні, ні, не говорю.
Dobra, będzie idealny, no spodoba się. Dobra, chodź, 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 chodź.
Ні? Добре, добре, добре.
Ale to stary, on, przyprowadzasz mu ty z Ukrainy, z Rosji?
No dobra, Rafał, tutaj
Здорово, що там тебе? Здорово, здорово, що там тебе? Здорово.
fajny chłopak dla ciebie.
O, jeszcze po polsku.
Podoba ci się?
No nie, tak.
Який хлопець? Що ти говориш?
No, chłopak.
Jeszcze nie wiem, po polsku tak nie mówię.
No po polsku nie mówi, no usiądź obok niego.
Ні, ну сядай, що ти?
Hm.
Coś tam mówi chyba.
Що там в тебе, як там справи?
No w porządku sprawa, u ciebie sprawy?
А в мене дуже добре, в мене все йде, розумієш.
Jak?
Ja rozumiem się bez słowa.
Електрично все, все так дуже добре йде, розумієш?
Okej, no rozumiem.
Ну.
A łóżkowe sprawy?
Що?
Łóżkowe sprawy.
Все добре.
Wydajny jesteś?
Mm, A ty?
To już trzeba się przekonać.
Ile, ile? No powiedz ile, no.
Nie wiem, czy tak mogę.
Nie, to, to lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie.
Wiesz, nie na pierwszym spotkaniu tak nie.
No, po koleżeństwu, to. Rozumiesz, що я тобі говорю, nie?
A wolisz chudszych czy grubszych?
Eee, для мене номер здесь?
A, nie ma różnicy.
Нема, нема, нема.
Hmm.
Що там, що там, що там подів?
Ale powiem ci, że nawet ładny jesteś. Te oczka, oczka takie,
Якою ти машиною, якою ти машиною їздиш? Якою машиною їздиш?
Wyjmowaniu maszyny.
usteczka takie, takie usteczka naturalne.
О. Я не, я не, я не що
A włoski, ale za włoski można by było pociągać. Mm.
Але добре, але я розумію тебе, так я тебе розумію все, але я не розумію, що ти мене говориш.
Słodziak taki z ciebie. Widać, że doświadczony gość.
Не, не, а, дурачок, ні?
A, takich potrzeba. Stary, no, ogolony.
Що ти робиш, Вас?
Jak co?
Що ти робиш?
A o co ci chodzi?
Ну що ти робиш? Що він робить?
Co robi? Położył ci rękę na kolanie.
Ти, ти, ти псих, психічний jesteś?
Nie, nie, jaki psychicznie, no normalny chłopak. On po prostu...
Ну як нормальний хлопець? Нормальний хлопець не... не...
On po prostu lubi chłopaków.
Ну я не... Як люблю хлопа, хлопців?
No on lubi chłopaków.
Ну але...
On, on, chłopaki.
Але я не, no, no, я no, я не.
Jak to nie? Ale spodobałeś się mu.
Ну nie. No ale nie, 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 bez, bez metki церкви, ви що, хлопці, що ви?
Ale to przecież mówiłem, że ja szukam chłopaka dla trenera.
Але я думав, що ми прийдемо, просто будемо колеги, колеги.
Ale to on chce kolegi, ale takie kolegi.
Але я шукаю колеги, щоб по-польську навчитися говорити, а не з ним.
Ale on, a on szuka kolegi po to, a też może cię nauczyć po polsku rozmawiać.
Ну, але я хочу тільки по-польську.
Ale on chce ten.
Ну то ні, так...
Barber, ale ja już się ciebie pytałem dziesiąty raz, pięćdziesiąty jeszcze się zapytać, czy ja wyglądam na geja?
No tak.
Zostaniesz zniszczony, grubasie.
Ale stary, przed chwilą do niego powiedziałeś, że ma piękną usteczkę, żebyś go pocałował. I ty mówisz, że nie jesteś gejem?
Nie wiem, jak się z tego wytłumaczyć teraz.
Я навіть не знаю, як він ситуацію витлумачить зараз.
Ale bym cię pocałował.
Але я би тебе не поцілував. Я би cię nie pocałował.
Dlaczego?
Понимаєш? Bo nie, bo... No nie, fu, nie. Mam... Nie, nie jestem gejem.
Masz alergię?
Na ciebie... Na tebie może tak.
No to chyba nie będziesz mi potrzebny.
To ja wybaczajuся, no туди попавność.
No to wyjdź.
Zaraz wyjdę.
Teraz.
Nie, no nie, tak to nie.
Jak nie?
To my wyjdziemy, to my wyjdziemy, zostawimy was samych.
Nie, no mi się nie chce. Spodobało mi się to nie.
No, to ja wyjdę.
Dobra się.
Hmm?
Що то за, що то за zboczeniec?
No, to chłopiec, jakomu ty дуже понравив się i він сказав, що він тебе хоче wytrachати.
Ale ja прийшов з...
Poczekaj, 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 budź тихо.
No, ja прийшов. Jak почекай, як почекай?
Poczekaj, після, після, poczekaj, poczekaj.
Що ти говориш далі?
Ja zaraz pójdę po niego, ty w sraku i ty dajesz jemu trachatu, bo ty jemu дуже понравив się.
No, na pewno, na pewno, na sto procent.
Та dasz jemu potrachати, pososesz mu czuczuć.
Nie, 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 nie.
Ta, poczekaj, ja po niego idę, ja po niego idę.
Ty chyba, chyba chora jesteś.
Poczekaj, ja po niego idę, poczekaj.
Nie, ty chyba chora jesteś.
Rafał.
Chyba chora jesteś.
Stary, naprawdę mi przykro.
Czemu ci przykro?
No ten chłopak naprawdę był ładny.
Który?
No ten, co właśnie wyszedł stąd.
Ładny.
Ładny. Był ogolony, ładnie obstrzyżony, ładny miał usta. No wiadomo, że ukrywał.
Dobrze, a mogę z tobą, Rafał, porozmawiać tak na spokojnie?
No możesz.
Dlaczego ty się nie chcesz przyznać, że jesteś gejem?
Ale ja nie jestem gejem.
No dlaczego tak się zachowujesz i się nie przyznasz?
Po prostu lubię poznawać nowe osoby.
Nie, stary, no przecież wszyscy wiemy, że jesteś gejem. Znaczy ja...
A przed, a przed chwilą jeszcze mówiłeś, że nie jestem i co?
Mówiłem, bo nie chciałem, żeby wyszło do Adama, ale i Adam się i tak czy siak dowie.
Nie dowie się.
Prędzej czy później się dowie, stary, za, za bardzo to pokazujesz, za bardzo cię poniosło. Ile to ukrywałeś? dwadzieścia cztery lata.
Wcale się myli, mylisz się, naprawdę.
Ukrywałeś to dwadzieścia cztery lata, bardzo dobrze to ukrywałeś. Sam mnie oszukałeś, przysięgam ci, że mnie oszukałeś.
Ale w jaki sposób?
No oszukałeś mnie, udając, że nie jesteś gejem. Będąc zainteresowany dziewczynami, nawet przespałeś się z dziewczyną.
Ale to, że przespałem się z dziewczyną, to nie znaczy, że jestem gejem. W sensie hetero. Nie no, bo no jestem gejem. Ale nie mów nikomu.
To czyli jesteś.
No ale czemu ty się mnie... Ja już ci powiedziałem, że jestem. Czemu mówisz mi to cały czas?
Ukrywałeś to przez dwadzieścia cztery lata, stary.
Ukrywałem i dobrze to ukrywałem, bo inaczej byłbym odcywilizowany od ludzi. Przez te dwadzieścia cztery lata naprawdę chciałem wierzyć, że jestem hetero. Czasami mi z tą laską naprawdę było dobrze.
Czemu czasami?
No bo czasami sobie wyobrażałem, że to facet.
I tylko wtedy było ci dobrze?
Tylko wtedy było mi dobrze.
No czyli jesteś gejem.
A musisz mnie pytać po raz piąty? Tak, jestem gejem. Jeżeli ci to przeszkadza, to mnie wywal.
Nie przeszkadza mi to, tylko po prostu... Nie wiem. Co mam ci powiedzieć?
Możesz powiedzieć, jesteś pedałem, nie wiem, wszystko możesz powiedzieć o mnie. No ale cóż, zawsze możesz powiedzieć, pocałuj mnie.
Co?
Możesz tak powiedzieć zawsze.
Jak?
Pocałuj mnie.
Co ty robisz, stary? Odejdź.
Pocałuj mnie.
Dobra, już! Już!
Pocałuj mnie.
Już, wypierda... Już. To, że ja akceptuję to, że jesteś gejem, to nie znaczy, że ja jestem gejem.
Ale słuchaj, masz mój numer. Zawsze możesz mi to napisać, jeżeli nie chcesz tego pokazać.
Dobrze, dobrze. Jeżeli zmienię zdanie, to na pewno będziesz pierwszy o tym wiedzieć. Na razie daj mi spokój, okej?
Mam nadzieję, że nie masz innych kandydatów.
Dobrze, zaraz przyprowadzimy tobie kolejnego kandydata. Już uspokoiłeś się? Bo kandydat twój idzie kolejny.
Masz mój numer.
Mi się już przestał ten pomysł podobać. Ostatniego chłopaka mam dla Rafała i więcej już nie będę mu pomagał.
Siema.
Cześć. No to ja do tego przystojniaka przyszedłem. Cześć.
A mówiłem, to będzie dobre.
Ale masz piękne włosy. Ale masz mięśnie, jaki jesteś umięśniony, mój misiaku. Ale masz zarost piękny. A jakie włosy!
Ty chyba mu w końcu odpowiedniego przyprowadziłeś.
No i co stary, w końcu wyszło na dobre, no jednak znalazłem to, czego on szukał.
Tak, myślisz?
Tak myślę.
No misiaku ty mój, a masz może Instagrama?
Mam.
A ile masz followów?
To dwadzieścia tysięcy.
Mmm, jeszcze bardziej mi się podoba.
A widziałeś, jakie mam zdjęcia?
Nie, ale widzę cię na żywo. A może jakieś oznaczonko?
Zastanowię się.
Jak się zastanowisz?
Zastanowię się.
No ktoś się kurwa zastanowisz, ty chory chyba jesteś.
Nie, nie jestem chory.
Weź się
Masz mnie oznaczyć i
Ale
uspokój, co
tyle.
uspokój się.
odpierdalasz.
Stary, widzę cię pierwszy raz na oczy, nie będę cię oznaczał.
Mnie to nie interesuje, że mnie widzisz, masz mnie oznaczyć i tyle.
Bo co?
Jak mnie nie oznaczysz, nie będzie żadnej randki. Chcesz ze mną chodzić, czy dalej się będziesz z dziewczynami bujał?
No dobra, stary, siadaj i oznaczę cię.
No i...
Ale nie widzisz, że on cię próbuje wykorzystać?
Siadaj, śmiało.
Oj tam, stary.
Śmiało oznaczę cię.
Rafał będzie zadowolony.
Ale nie, nie widzisz, że on nie jest żadnym gejem? Ten typ nie jest gejem.
Jak to?
Nie widzisz tego? No...
Jestem w stu procentach gejem.
No nie jesteś gejem, to widać ci od razu po oczach, że nie jesteś gejem. Próbujesz go zbajerować, żeby wydoić fame z niego.
Jaki fame, co, co, co cię obchodzi, kurwa, co ja chcę z nim zrobić?
Ty stary, ale on jeszcze mnie nie oszukał. Ty mnie wiele razy oszukałeś.
No ale nie widzisz, że on nie jest gejem, on nawet nie umie trzymać, on nawet tą rękę kładzie w ogóle nie jak gej.
Ale nie będę, nie będę z tobą dyskutował. Wyp***aj ty i pójdź. Już!
Ja mi się nie chce.
No to ci za chwilę z kolegą wyniesiemy.
Dobra, jeśli spędzisz sobie...
Dobra, jak chcesz, to mam to w dupie, to jest twoja sprawa, typ nie jest gejem.
Dobra, ja cię nie słucham, nie słyszę cię.
Spędzisz sobie miłe chwile z chłopakiem, a my wychodzimy.
Wyjdź, wyjdź już, wychodź.
Ty stary, on jest obrzydliwy, nie? No ja stary, ja chciałem sobie zrobić beczkę, że on lubi chłopaków, bo on faktycznie ich polubił.
Oni już tam cztery godziny siedzą.
Stary, to jest nienormalne, no.
Nie, nie chciałeś zrobić beczki, bo widziałem to, że mówiłeś serio, że wyczułeś to. A jak ty to w ogóle wyczułeś?
Nie no, stary. No stary, no wydało się taki ciepły.
O, dobra, cicho. Co jest?
No co? Masz, macie swój telefon?
No.
No to zobacz, stary. Oznaczyłem go na czterdzieści story.
Co?
Oznaczyłem go na czterdzieści story i zwiał.
Jak to zwiało?
No zwiał. Powiedział, że będzie później, później, wiesz co? I zwiał.
A podobało ci się?
Odkłada, odkładał to. Co, rozmawiało mi się podoba. Głupi jesteś.
A on ci się spodobał?
Mówiłem ci, że nie jest gejem ten typ, to uwierzyłeś mu.
Ale oznaczyłem go na czterdzieści story. Nie wiem jeszcze, co kliknął, że nie mogę ich usunąć.
<laughs> Może on ci Instagrama ukradł.
sto dwadzieścia tysięcy followków.
Dla prawdziwej miłości. Dawno by było, ale boję się, że się podnieci jeszcze. Weź go tylko pociesz, bo ja go nie pocieszę.
Ja też go nie pocieszę, stary, no co?
Dobra, to chodź, zostawmy to tutaj. Nie no. Stary, to jest chore. Takim negatywnym akcentem kończymy ten odcinek, więc zostawcie łapkę w górę i miłego oglądania.
Za co?
Pa!